Ja siemanko, witam was w kolejnym odcinku z naszej druidowej areny. Miejmy nadzieję, że dzisiejsze gry będą epickie, ale nie będą oblane obfitą ilością rage'u, jak to nieraz ma miejsce czasem. Tak śmiesznie się zdarza. <laughs> Cóż, lecimy. Dobijemy kawę. Niestety zimno mi niestety się skończyła.
Kontra
I gramy z magiem.
Prosisz się o lanie.
Z magiem pod tytułem pierdolę ci 20 Frostball Flame Strike'ów. To i to out. Nawet mamy drugoturowego dropa. No proszę, to jakaś nowina na tej arenie. Żelaznokory obrońca. Iron Bark Defender. Okej. Co mój piesek robi? O nie. Chyba będzie trzeba mu zabrać zabawkę. Zobaczymy. Póki co zabawka nie pisze. Ale może zacząć. No, zostaw zabawkę i se stój. Late game mamy ustawiony. Szósta, siódma, ósma. Tylko jeszcze do tej szóstej trzeba dożyć. Miejmy nadzieję, że pójdzie łatwo. Czy zawsze szuka godnego przeciwnika? Tak, system zawsze szuka godnego przeciwnika. Kiedyś miało to pokazywać. Według wczesnych planów miało to pokazywać poziom waszego oponenta, natomiast nie wiem, czy Blizzard z tego zrezygnował, czy nie był w stanie tego skończyć i pokazuje zawsze oponenta takiego, tego równego. Okej. Moglibyśmy sprzątnąć tego Harvest Golema, używając Wratha i tego, ale możemy sobie zagrać tak. Też nie jest to złe wyjście na pewno. No i co tam, panie, będziesz robił?
Tak sobie myślę.
Ja nie wątpię, że sobie tak myślisz. 5 many.
Oh yeah, fajowo. Czy to miało sens? Chyba jakiś miało. Załóżmy, że miało. <clears throat> Chociaż nie jestem z tego w 100% pewien, ale wydaje mi się, że było całkiem spoko. Okej, i nic. No dobra, to może jeszcze być do zaakceptowania.
Wrota są otwarte.
Zagramy sobie Tauntera. Co on ma tak dużo kart w ogóle na ręce? Czy w sumie tyle co ja, licząc tą.
Tak sobie myślę.
Ale jakoś tak za dużo na siódmą turę.
To tylko ja i pan Kurczak. Kiedyś będę taka jak ty.
Średnio mi się to podoba. Myślę, że możemy zrobić tak. Chyba zabijemy to, nie? Może być. Mamy raczej dobrą sytuację. Dużo kreatur anty-flame strike'owych. Więc źle nie jest. Polimorf. Czy nie? Polimorf. To nas ukrywać nie będziemy cieszy. Bo nie będzie miał co zrobić z tym. <laughs>
Gotowe.
Drugi polimorf? Mam nadzieję, że nie.
Podaj mi klucz, Łuko.
Ale kto go tam wie? No nie, to do polimorfów nie należy. Stożek zimna jeszcze ujdzie.
No co, nie mogę sobie zagrać drzew? Mogę. Kto mi zabroni? Tym bardziej, że jeżeli dobrze liczę, chwilę 16. A nie, nie mogę go zabić. Myślałem, że będę mógł go zabić przy pomocy Murloka i tego, ale to 22 obrażenia, 23 z tym.
Parszywie się czuję.
Okej. Nie mamy direct damage'u, żeby zabić tego i sprawdzić, czy to nie jest duplicate. Ale możemy zrobić tak. To nie jest duplicate. Nie jest to kopiowanie stwora.
Za dzikie ostępy.
Counterspell?
Za dzikie ostępy. Gdzie mam uderzyć?
Chwilę. Kopiowanie stwora nie, Vaporize S Barriera nie, Duplicate nie.
Na północną grań!
Counterspell wchodzi w grę. Ice Block, no coś w tym stylu. Mój szanowny oponent nie ma Flame Strike'ów.
Srebrna luna nie zginęła i my żyjemy.
Za dzikie ostępy.
To zrobimy tak. Jak nie ma Flame Strike'ów, to dobrze. Albo Spellbender. A powiedzmy, że Spellbendera odrzucam, bo to jest słaba karta, którą się raczej na arenie rzadko kiedy wybiera, więc mało prawdopodobne jest, że to Spellbender, ale tak, no może to być też Spellbender.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Pamiętaj, Kel'Thuzad!
Nie wiem. Może i jest sens zabijać mu te stwory i może przez to przegram. Ale może nie przegram i nie ma sensu. Więc jak być może nie ma sensu zabijać, to można zaatakować.
Co ja mogłem tym drzewem jebnąć w niego, a nie zabijać tego 2-4. To było trochę bez sensu.
Tym razem ci się uda.
No udało mi się tym razem. Bardzo mnie to cieszy. Muszę przyznać. I lecimy z następną gierczyną. Czy to dalej na YouTube'a leci? Ano. Ano leci.
Kontra!
Uuu, mirror match. Znaczy w sumie może nie do końca mirror match, to dobre stwierdzenie na YouTubie.
Dzikie. Natura powstanie przeciw tobie.
Aczkolwiek nie lubię grać tego samego. Powiedzmy, że to i to odrzucimy, bo jest raczej średnie do zagrania na początku. Więc nie ma sensu trzymać tego na ręce, a mi coś do oka wpadło.
Pojmuje światłość.
Zagrajmy sobie tak. Chociaż może warto było zestopować, której zagrać to. Nie mówię, że nie. Nie, chyba nie było. O!
Chcesz coś wysadzić?
Bomberman w takiej sytuacji zawsze na propsie. Albo prawie zawsze. Bo czasem nawet raz kurwa nie trafi tam, gdzie się chce. No i co dalej, misiu?
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Młodsza inżynierka. Dobry stół na zagranie akolity. Nawet bardzo dobry. No więc chyba myślę, że możemy go spokojnie tutaj wcisnąć. Graj, bać panie.
Co tu zrobić?
No to muszę przyznać, nie jest najlepszą sytuacją. Aczkolwiek z drugiej strony nie jest również najgorszą, tym bardziej, że on mi karty dobiera. Teraz pytanie. Zagrać tak? A może tak? Mając na mapie Murloka zagramy tak, co jest prawda ryzykowne, bo jeżeli on ma jakieś bufy, a jest druidem i może mieć bufy, to mogę mieć przejebane, ale zaryzykujmy. Zagranie tego i znaczy zabicie go tak i tak też niczym dobrym nie jest, bo nic wtedy na stole nie mam. Jak on mi zagra miśka na przykład tego, to wtedy mam też przejebane, w związku z czym powiedzmy, że jako tako może być to, co zrobiłem. Może jednak tego? W następnej turze będę mógł uleczyć dowolnego. No, niech będzie. Nie ma chyba większej różnicy, poza tym, że teraz mogę sobie uleczyć jednego, który zostanie na stole. Zobaczymy.
Co tu zrobić?
No, co tu zrobić, panie?
Twa magia cię nie uratuje.
To niestety nie jest to najlepsze w takim wypadku. W takim wypadku nie jest to najlepsze. Może dobiorę Wrafa?
Mnie tam jedno.
Nie.
Na dzikie wstępie.
Nie, to nie. Łaski bez.
Dajcie się
Tarcze w górę!
Okej.
Gdzie mam uderzyć?
Chyba może być. Nie jest tragicznie. Znaczy nie jest tragicznie, w sumie jakby zagra drzewo, to będzie <laughs> tragicznie. Więc może przesadziłem z tym.
Podziwiaj potęgę Wichrokroku!
Dobra, zobaczymy, co się stanie. Jestem podatny na swipe'a. Na to nie jestem podatny. Na to jestem odporny, bym powiedział. He, he, he. Nawet drzewo cię, mój drogi, nie ochroni. Nie łudź się.
Oby strzegli mnie przodkowie.
A czemu nie kobrę? Całkowicie nie rozumiem tego zagrania.
To błąd.
No tak, masz rację. To był błąd, naturalnie. Nie ma co ukrywać tego faktu. No dobra, pod warunkiem, że nie dostanę Deadwinga, to jest całkiem, całkiem stabilnie, tak myślę. A, zobaczymy, co się uda tutaj wykombinować. No, to jakoś specjalnie nie boli. Mogłoby się oczywiście nie zdarzyć, ale ujdzie. Dobierzemy sobie 3 karty, żeby nasza sytuacja była jeszcze bardziej stabilna.
I graj. Nie dostrzegam możliwości dla niego, żeby wyszedł z tego.
Musimy oczyścić słoneczną.
Poddaję.
I bardzo mnie to cieszy. To był bardzo mądry ruch z twojej strony. A my zaliczamy kolejną wygraną. Oh yeah. 4-1. No nie ma tragedii. Dobrze, że nie 1-3. Co najwyżej 4-3 będzie, ale zobaczymy to w następnych, moi drodzy, odcinkach. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach i na streamach. A póki co na razie hej, spa.